Jeśli masz psa, wiesz, o czym mówię. Przychodzisz do domu po pracy, a tam tyle radości, tyle machania ogonem, tyle skakania. No właśnie, skakania. To oczywiste, że pies cieszy się, kiedy wracasz do domu i jednocześnie tobie trudno podzielać jego radość, gdy twoje spodnie... A z drugiej strony, jak odepchnąć to ufne zwierzątko z serduszkiem w aporcie? Powstaje ważne pytanie, co robić, aby pozwolić psu wyrazić radość ze spotkania i jednocześnie ochronić odzież? Przeanalizujmy, co pies mówi w czasie spotkania. Pies widzi cię, kładzie uszy po sobie, ogon wykonuje miękkie, falujące ruchy, miękkie łapy, miękkie spojrzenie, miękki wyraz pyska. Pies mówi: strasznie się cieszę ze spotkania. Chwilę później pies biegnie do ciebie, łapy są sztywne, ale pies odchyla głowę, żebyś był pewien, że to zabawa, nie atak. Czasem oblizuje nos. Pies mówi: ale radocha! Już do ciebie dobiegł i wyciąga się jak najbardziej, żeby sięgnąć językiem twojej twarzy i polizać cię, tak jak szczenięta liżą pyski rodziców. Pies mówi: kocham cię, człowieku. W trakcie powitania pies używa prastarego psiego rytuału. Ale na szczęście psy szybko uczą się nowych rytuałów. Wykorzystaj to. Naucz psa witać się z twoimi rękami i pozwól mu ich dosięgnąć. Wzmocnisz przekaz, jeśli będziesz tam miał coś pysznego. Wtedy wasze powitanie może wyglądać tak. Oli, do mnie, do mnie, chodź. Bulu, bulu, bulu. Super, super, brawo, suczka, dobry pies. Brawo, brawo, brawo.